Cześć, nazywam się Jacek Lewiński, jestem trenerem personalnym. Dzisiaj jest dalsza część filmu do atlasu ćwiczeń dla moich podopiecznych, jak wykonywać poszczególne ćwiczenia, które mają zaplanowane w swoim planie treningowym. Dzisiaj będzie klatka piersiowa i będzie to wyciskanie linki jednorącz na górną część klatki, czyli na część obojczykową. Zaczynamy. Stajemy bokiem do wyciągu, chwytamy linkę. Wyciąg ustawiacie dla siebie wysokość, jaka będzie odpowiednia, tak żebyście przy wyciskaniu czuli górną część klatki, czyli część obojczykową. I tak, stajemy bokiem i to będzie ćwiczenie jednorącz. I właśnie tym ćwiczeniem pokażę Wam, że przepracujemy właśnie tą górną część przy samych przyczepach, która jest praktycznie nieprzepracowywana przy innych, przy innych wykonywanych ćwiczeniach na klatkę piersiową. Spójrzcie. Ruch prowadzimy przy linii tułowia, przy całej klatce. Linkę, jak zobaczycie, tak mniej więcej najlepiej, jak będziecie mieli opartą o ramię. Nie tak, że będzie po prostu, ona musi iść po linii, po prostej linii, bez zero oporów. Nie możecie stanąć tak, że na łokciu wam się linka zatrzymuje. Musicie stanąć tak, żeby linka szła w równej linii. Pamiętajcie o tym. I stajemy bokiem. Nie tak, tylko bokiem do wyciągu. I spójrzcie. Stajemy stabilnie, ewentualnie, jeśli będzie większy ciężar, bo na pewno będziecie przesadzać, ale będziecie mieli większy ciężar, zawsze możecie sobie ławkę postawić i zaprzeć się o coś, czy nawet, zobaczcie, spójrzcie, staniecie tak i też to zrobicie, tak? To już od was zależy. Czyli zaczynamy. Nabieramy powietrza, stabilizujemy pozycję, pośladek i wyciskamy. Spójrzcie. Prowadzimy ruch aż do tego momentu, tu aż do tego momentu i sami jak dotkniecie palcem, to zobaczycie, że pracujecie właśnie na tej górnej części, tu przy samych przyczepach. Zobaczcie, na pewno przy, spójrzcie, że tego ruchu w ogóle nie robicie, bo nawet jak rozpiętki, to tu się kończą, tak? A my teraz tu kończymy. Spójrzcie na to. Zobaczcie, ile to jest ruchu. Około piętnastu do dwudziestu stopni. No. Uwierzcie mi, super to ćwiczenie jest. Jeszcze raz. Nabieram powietrza, napinamy pośladek, nabieramy, napinamy brzuch i robimy fazę koncentryczną. Wyciskamy. I przy fazie ekscentrycznej pamiętajcie, jak pracujemy na linkach, to jest ważne, żeby zwolnić ten ruch, tak z jeden dwie sekundy, żeby przytrzymać, żeby nie było, że jak wam to mówię, na bombę. Nie. Ten ruch musi być płynny. Wyciskamy i opuszczamy, żeby ta klatka pracowała i przy pomocy linki, przy fazie ekscentrycznej. Pamiętajcie o tym.
Proste ćwiczenie, pamiętajcie, stoimy bokiem i pracujemy na górnej części. Linka nie może się tak, nie możemy prowadzić ramienia, żeby linka po prostu się opierała o ramię. Nie, musi być blisko ramienia, ale nie opierać się na ramię. I wyciskamy aż do tego momentu, tu, aż do tego momentu, aż tu zepniemy całą klatkę piersiową właśnie. I tu górną część. Nawet jak chcecie sprawdzić, czy dobrze wykonujecie to ćwiczenie, dotknijcie palcem, sami zobaczycie, że właśnie na tej górnej części. Jeśli tu macie braki, tym ćwiczeniem to zmienicie. Na dzisiaj to już tyle. Zapraszam do współpracy online lub stacjonarnie w Żarnowie lub w Warszawie. Cześć i do zobaczenia w następnych filmach.